Kłaniam się ponownie, witajcie serdecznie. Podczas dzisiejszego odcinka przedstawię Wam kilka lifehacków maturalnych. Głównie chodzi tutaj o maturę oczywiście podstawową z matematyki. Tam macie zadania ABCD w dużej większości i tutaj chciałbym Wam przedstawić kilka takich sposobów, jak te zadania rozwiązywać szybciej i prościej, ponieważ nikt tam nie wymaga od was jakichś trudnych i wielkich obliczeń. Przejdźmy do pierwszego przykładu. Mamy takie zadanie. Obwód trójkąta ABC przedstawionego na rysunku jest równy. Zauważmy, jaki mamy trójkąt. Mamy oczywiście trójkąt, który jest połową trójkąta równobocznego. Narysujmy go sobie. Tutaj mamy 30 stopni A, B, C wierzchołki, zaś tutaj mamy długość A i kąt prosty w tym miejscu. Wielu uczniów, którym, którym pomagają przygotowywać się do tegorocznej matury, miało pewien problem z zapamiętaniem, który odcinek wynosi ile w tym trójkącie, który niegdyś był, za, był nazywany pięknym, teraz już może troszeczkę rzadziej, aczkolwiek chyba jeszcze można się z tą nazwą spotkać. Zauważmy. Wystarczy sobie sztucznie dorysować drugą połówkę takiego kąta, takiego trójkąta, przepraszam, aby powstał nam cały trójkąt równoboczny. Oczywiście trzeba dorysować to przy kącie 30 stopni, ponieważ musimy mieć wszystkie kąty równe 60 stopni. Zatem dorysowujemy to dokładnie w tym miejscu. Tutaj powstaje również kąt 30 stopni. Oczywiście tutaj było 60, z racji, że mieliśmy 30 i 90, tu jest również stopni 60 i teraz w sumie tutaj również otrzymujemy kąt 60 stopni. Teraz jest to trójkąt na pewno równoboczny. I zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mieliśmy podaną długość a, czyli ten bok. Zauważmy, że tutaj oczywiście jest taka sama długość, czyli również dokładnie a. Zatem tutaj mamy 2a, tutaj mamy 2a, a tutaj ten odcinek po środku, który nas też będzie interesował do policzenia obwodu trójkąta ABC, jest oczywiście równy wysokości trójkąta równobocznego boku, Uwaga, oczywiście 2a, nie a, ponieważ a jest połową. Boku tego trójkąta. Czyli w tej sytuacji mamy h równe 2a pierwiastków z 3 przez 2. Otrzymujemy, że to jest oczywiście a pierwiastków z 3. I zauważmy, że teraz nasz obwód, którego szukamy w tym zadaniu, jest oczywiście równy a plus 2a plus a pierwiastków z 3. Otrzymujemy, że jest to 3a plus a. Pierwiastków z trzech, wyciągając a przed nawias bądź nawet za nawias otrzymujemy 3 pierwiastki, 3 plus pierwiastek z trzech a. I patrzymy, która to jest odpowiedź. Oczywiście, odpowiedź C w tej sytuacji. Przejdźmy do przykładu drugiego, który chcę wam pokazać dzisiaj. Mamy sytuację taką. Kąt alfa jest ostry i tangens alfa jest równy 2 trzecie. Czyli co wiemy. Alfa należy oczywiście od 0 do 90 stopni, ponieważ jest ostry. Tangens alfa mamy podany. Tangens alfa jest równy 2 trzecie. I wtedy musimy policzyć sinus alfa. Oczywiście moglibyśmy działać na wzorach, czyli skorzystać ze wzoru, że tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Uzależnić od siebie te wartości i następnie skorzystać z jedynki trygonometrycznej, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to jest 1. Podstawić kosinus uzależniony od sinusa tutaj i obliczyć z tego równania sinus. Oczywiście byłoby to jak najbardziej dobrze. Tylko pytanie, czy musimy iść taką długą i, że tak powiem, oficjalną drogą. Możemy pójść w drugi sposób. Zauważmy, że jak narysujemy sobie dowolny trójkąt. Prostokątny. Oznaczmy sobie kąt alfa tutaj. I skoro tangens alfa ma być równy 2 trzecie, to ten bok w stosunku do tego musi być właśnie w, właśnie w takim stosunku, 2 do 3. Możemy przyjąć, że jest równy dokładnie 2, a ten dokładnie 3, ponieważ tak jak mówię, to są przykłady ABCD, nikt od Was nie wymaga dokładnych rachunków, liczy się dobra odpowiedź, także trzeba być sprytnym, jak również oszczędzać czas w tej sytuacji. Czyli widzimy, że tangens alfa, tutaj mamy 2 i 3. Oczywiście bok c możemy bardzo łatwo wyliczyć. c kwadrat równa się 3 kwadrat plus 2 kwadrat. Stwierdzenia Pitagorasa oczywiście, zatem c jest równy pierwiastek z 9 plus 4, to jest pierwiastek z 13. I bardzo szybko możemy odczytać sinus alfa z tego trójkąta. Sinus alfa to będzie oczywiście stosunek przeciwległej, przyprostokątnej, czyli tutaj dwójki w tej sytuacji do przeciwległej przyprostokątnej do przeciwprostokątnej. czyli oczywiście wpisujemy na dole pierwiastek z 13 i wyciągając niewymierność, czyli mnożąc przez pierwiastek z 13 przez pierwiastek z 13 mamy dwa pierwiastki z 13 przez 13. Sprawdzamy jaka jest to odpowiedź, oczywiście odpowiedź akurat ponownie C w tej sytuacji. Jest to dużo prostszy sposób, szybszy i na pewno dający Wam taki pełny obraz. Tutaj na pewno nie pomylicie się w rachunkach, ponieważ jest tutaj tylko prosty Pitagoras i potem odczytanie sinusa z trójkąta prostokątnego. Przejdźmy do przykładu kolejnego. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności, zapiszmy sobie tę nierówność, 1 minus 2x przez 2 jest większe od 1 trzeciej. Jest przedział i mamy kilka przedziałów A, B, C, D. Zastanówmy się, jaka tutaj może być odpowiedź. Oczywiście, możemy przekształcać tę nierówność i wyliczyć sobie x, i po prostu otrzymać, że x ma być większy bądź mniejszy od jakiejś pewnej wartości, po prostu odczytać ten dany przedział. Jest to bardzo szybki sposób również i oczywiście bardzo dobry. Ale jeżeli kompletnie nie macie pojęcia, nie wiecie, jak to przekształcić, boicie się, że zapomnicie przekształcić tę nierówność dzieląc przez minus 2 i, za, i nie, nie zamienicie znaku. Co możecie zrobić? To są zadania A, B, C, D. Powtarzam. Tutaj liczy się dobra odpowiedź, za którą macie punkt. Nikt nie sprawdza Waszych obliczeń, brudnopisu i tak dalej. Także, sprawdźmy sobie, czy wartości z danych przedziałów rozwiązują tę nierówność faktycznie po prostu podstawiając. Zauważmy, że w podpunkcie A Mamy oczywiście zbiór minus nieskończoność do 1 szóstej. Jaka liczba należy do tego przedziału? Na przykład należy minus 1. Sprawdźmy, czy dla minus 1 jest to prawdą. 1 minus 2 razy minus 1, czyli otrzymujemy plus 2 przez 2 to jest równe oczywiście 3 drugie. I widzimy, że jest to faktycznie większe od 1. Trzeciej. I zauważmy, że w tej sytuacji możemy automatycznie odrzucić odpowiedzi C i D. Możemy je tutaj na czerwono, wyraźnie przekreślić, ponieważ one tej liczby minus 1 nie zawierają, a wiemy, że ona spełnia. Minus jedynka jest i w odpowiedzi A i w B, jak widzimy. Ale zauważmy, czym się te przedziały różnią. Od w odpowiedzi A mamy przedział minus nieskończoność 1 szósta. W odpowiedzi B mamy przedział minus nieskończoność, 2 trzecie. Oczywiście możemy 2 trzecie zamienić na ułamek również o mianowniku 6, także wtedy to będzie minus nieskończoność i 4 szóste. Zobaczmy, czym teraz różnią się te przedziały. Na przykład wartość 2 szóste należy do przedziału B, ale 2 szóste nie należy do A. Także ona nam pozwoli zdecydowanie zweryfikować, która e, odpowiedź tutaj będzie poprawna. Oczywiście 2 szóste, przejdźmy na kolor pomarańczowy, ponieważ zbliżamy się do odpowiedzi. Oczywiście 2 szóste to jest 1 trzecia. Podstawiając 1 trzecią do tego równania otrzymujemy 1 minus 2 razy 1 trzecia, czyli 2 trzecie przez 2 równa się 1 trzecia przez 2, czyli ostatecznie jest to. 1 szósta. A czy 1 szósta jest większa od jednej trzeciej? Niestety nie. Nie jest ona większa od 1 trzeciej. Nie jest to prawda w tej sytuacji. Także widzimy, że to, co należało do zbioru B, nie spełniło tej odpowiedzi, także zbiór B również musimy odrzucić i zostaje nam ostatecznie odpowiedź A. Tak jak mówiłem na początku, rozwiązanie tego w sposób e, po prostu zwykły, przeształcając jest na pewno szybkie, na pewno proste. To jest tylko taka podpowiedź dla tych, którzy już kompletnie by sobie nie radzili, nie wiedzieli jak do tego podejść. Naprawdę, podstawiajcie sobie te odpowiedzi A, B, C, D, jeżeli już nie macie żadnego zielonego pojęcia i sprawdzajcie. Wtedy uzyskacie ten jeden punkt, a zawsze jeden punkt do przodu to już 2%. Także naprawdę, próbujcie. I na koniec jeszcze chciałbym Wam e, przedstawić trójkąty pitagorejskie prostokątne. Zauważcie, może zauważyliście, że w wielu zadaniach powtarza się bardzo często trójkąt pitagorejski o bokach 3 4 5. Chciałem wam powiedzieć, że również taki trójkąt w skali dwukrotnie większej, czyli 6 8 10, będzie trójkątem pitagorejskim. Jak również w skali czterokrotnie większej, czyli 16 12 i 20 i tak dalej. Co więcej, taki trójkąt, nawet jeżeli podzielimy z każdy z, każdy z boków przez na przykład 2, będzie ciągle trójkątem pitagorejskim. 5 drugich, 4, drugie, 3, drugie do kwadratu. A drugim z takich trójkątów pitagorejskich, czyli, czyli trójkątów prostych, prostokątnych, przepraszam, będzie oczywiście trójkąt 5, 12 i 3. 13. Zauważmy, że tutaj również, jeżeli podwoimy każdy z tych boków, otrzymamy 24, 10 i 26. On będzie nadal pitagorejski. I co więcej, nawet jeżeli podzielimy sobie te liczby przez dowolną liczbę, na przykład przez siódemkę, 13, 7, 12, 7 i 5, 7, to będą nadal trójkąty pitagorejskie. Bardzo dziękuję. To było wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przekazać. Powodzenia na maturze i trzymam kciuki.